No tak, ja wiedziałem, że to będzie ciężkie spotkanie, bo Żary fajnie już grały w tamtej rundzie i tak samo wiedziałem, że w tej rundzie fajnie grają piłką, że będą mieli na pewno tej piłki więcej, ale liczyliśmy się z tym, że możemy coś skontrować. No i udało się, no praktycznie w pierwszej połowie nie stworzyliśmy pół sytuacji, a strzeliliśmy bramkę. No, gdzieś mi tam piłka spadła pod nogi, uderzyłem, jest bramka, a Żary praktycznie cały czas były na naszej połowie. No mówię, no tutaj tylko pogratulować chłopakom za grę, no ale no nie zawsze wygrywa lepszy, w tym przypadku nam się udało strzelić bramki. No, wygrywa ten, kto strzela, no nie ten, kto ładnie gra. No może grę można zawsze, zawsze poprawić, ale mówię, no gdzieś są te punkty, gdzieś udaje się je zdobywać i bardzo fajnie, jest fajna grupa chłopaków, bardzo ambitnych i myślę, że jakieś nasze braki tym nadrabiamy, że w każdym meczu jeden za drugiego po prostu zaiwanie na boisku.
No tak, przeważali. No, my praktycznie w pierwszej połowie nie zrobiliśmy nic. Broniliśmy się dobrze, to zaważyło. Wyszliśmy z jedną kontrą. Przypadkowo piłka spadła pod nogi napastnika, wykorzystał to. No i cieszymy się z pierwszej bramki. W 44 minucie tak naprawdę bramka do szatni. Podejrzewam, że to już ustawiło mecz, my też się pewnie poczuliśmy po tej bramce i w drugiej połowie już czekaliśmy tak naprawdę na drugą kontrę, no bo takie mieliśmy założenie, żeby szanować ten wynik, szanować to, co wypracowaliśmy w pierwszej połowie, no i udało się strzelić drugą, no i to, co założyliśmy, wykonaliśmy w 100%. Więc chodziło nam o utrzymanie, mamy, podejrzewam, już pewne utrzymanie. Cieszymy się z tego teraz, co? Możemy się cieszyć dzisiaj piłką. Mamy przed sobą jeszcze derby Gorzowa, które też podejrzewam są dla nas ważne, więc skoncentrujemy się na każdym meczu. No, mamy teraz mecz w sobotę, później znowu środa i już zaczynamy soboty, więc koncentrujemy się po kolei na każdym meczu i to nas cieszy, nic więcej.
To jednym słowem katastrofa. Po prostu co z tego, że my prowadziliśmy grę, byliśmy na połowie przeciwnika, postawili autobus na 16 metrze i stali tylko, czekali, aż może gdzieś tam przyjadą, ugrają jakiś remis, a to piłka spada im pod nogi, nam spada, strzelamy, gość wybija z linii i po prostu no brak szczęścia, ale to też no, po prostu my przegrywamy i jesteśmy sobie sami winni. Kolejny raz dostajemy obuchem w głowę, ale no nie możemy sobie pozwolić, żeby ktoś nam odskoczył z tej grupy spadkowej. Musimy cały czas tam się trzymać i teraz musimy wygrać mecz 3 punkty i gdzieś tam cały czas być, że tak powiem, w tym czubie dolnym i szukać punktów, bo trzeba, bo to nie możemy sobie pozwolić, żeby w Żarach na premierze była czwarta liga, bo to było po prostu koniec świata.